Halo, halo, dzień dobry. Witajcie wszyscy bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Kroks, a to taki odcinek poglądowy, w którym zastanowimy się i przeanalizujemy to, co ostatnio zostało ogłoszone, jeżeli chodzi o nasz ukochany symulator Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia. Mam nadzieję, że obejrzysz ten odcinek, mam nadzieję, że walniesz łapę gdzieś pod spodem, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to też zasubskrybujesz. Serdecznie Cię mocno teraz, w tym momencie zapraszam. I drodzy Państwo, przedstawiam Wam samolot A trzysta dwadzieścia od grupy Fenix, proszę Państwa. I to jest kolejny A trzysta dwadzieścia do Microsoft Flight Simulator, tylko nie będzie to A trzysta dwadzieścia neo, tak jak w przypadku samolotu od Fly-by-Wire, tylko będzie to zwykły A trzysta dwadzieścia, takim, z takim, jakim mieliśmy do czynienia na przykład w Preparedzie czy X-Plane, jeżeli ktokolwiek z Was w tych symulatorach latał. A więc pierwszy płatny, tutaj należy to zaznaczyć, że będzie to pierwszy płatny A trzysta dwadzieścia do Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia, więc okej, zgadzam się z tym, ale jestem trochę zniesmaczony, że kolejny raz A trzysta dwadzieścia czy kolejny A trzysta dwadzieścia. No bo teraz należy sobie zadać pytanie, bo wiemy, że Aerosoft na razie chyba z tego co wiem nie miał planów wydania tego A trzysta dwadzieścia. Bierze się za to studio Fenix, które nie ma jakiegoś większego doświadczenia w tworzeniu takich produktów w pełni kompatybilnych akurat z tym symulatorem. Trochę się obawiam, że mogłoby to ich nieco zbić z tropu, jeżeli wypuściliby niesprawdzony samolot i liczba błędów zgłaszanych przez użytkowników byłaby zbyt duża w porównaniu z siłami, które oni mogą do tego samolotu włożyć. Moi drodzy, jestem na stronie F S A Lite, widzicie pod spodem. Tutaj macie zdjęcie kokpitu. Rzeczywiście wygląda to bardzo ładnie, wygląda to bardzo zacnie. Oczywiście są to screeny jakkolwiek podkręcone. E, troszeczkę graficznie podkręcone, o to mi chodziło, więc e, tutaj mamy do czynienia z kokpitem w pełni zreworkowanym, to znaczy napisanym od nowa. Nie jest też tak, że ten, ten kokpit jest z czegoś skopiowany, bo wiemy, że Fly by, Fly by Wire zrobiło tak, że po prostu wzięło kokpit czy samolot w całości od Asobo, no i zrobiło go po swojemu. Wiemy też o tym, że ten Fly-by-Wire ostatnio no, niezbyt dobrze w środku działa. Znaczy przynajmniej u mnie Dobrze nie działa. Przy takim kompie jak mam, spad, spadek klatek do dwudziestu jest bardzo odczuwalny i wydaje mi się, że coś jest nie tak z samolotem, a nie z moim komputerem. Zwłaszcza że jeżeli wsiądę do C R J-ki od Aerosoftu, sytuacja diametralnie się zmienia. To jest pięćdziesiąt sześćdziesiąt klatek, więc sami rozumiecie, że coś jest nie tak z tym fly-by-wire. Jakie wy macie odczucia? Jak wy to widzicie? Jak wy macie z fly-by-wire? Możecie to napisać w komentarzach pod tym filmem. Chętnie zobaczę, jak jest u was. Dobrze, moi drodzy. Screeny nie za wiele nam powiedzą, bo tak naprawdę mm, istotne w symulatorze, istotne rzeczy w symulatorze to funkcjonalności, które taki samolot będzie posiadał. O właśnie, tutaj akurat trafiliśmy <laughs> na screena komputera pokładowego i między innymi taki komputer pokładowy ma, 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 ma duży, ma duży sens, jeżeli jest dobrze zrobiony. Jeżeli nie jest dobrze zrobiony, no to, no to jest słabo. Słuchajcie, w artykule na F S Elite, pozwolę sobie go zacytować, jako że mogę go zacytować, korzystając z prawa cytatu. Ten samolot został zaprezentowany niektórym dziennikarzom i niektórym youtuberom. Ja mogę tylko opierać się na tym, co jest napisane. I teraz tak, jedną z pierwszych rzeczy, jakie zrobił Amir, czyli człowiek, który zarządza teamem Fenix, który będzie tworzył ten samolot, było odrzucenie koncepcji samolotu poziomu badawczego. Cokolwiek to oznacza, termin ten ma pewne konotacje, a cały zespół stoi za ideą, że to, co robi, to samolot o wysokiej takiej, wiecie, imersji, nie? Oznacza to, że A trzysta dwadzieścia będzie pełen dogłębnych symulacji, wysokiej jakości teksturowania i modelowania, a także innych funkcji, które sprawią, że wrażenia z gry będą bardziej wciągające. W związku z tym nie oczekuj, że ten samolot będzie oznaczony jako samolot studyjny. Tutaj jest tłumaczenie, takie powiem szczerze, mm, słabe. Study level aircraft to bardziej chodziło o to, żeby mówić o użytkownikach, którzy bardziej się uczą symulatora niż nie uczą. To nie będzie dla użytkowników, którzy uczą się symulatora. I teraz tak, zagłębiając się w prezentację, Amir, czyli ten, który tworzy, który, który, który przewodzi temu teamowi, zaczął od szczegółowego, zakulisowego procesu modelowania, przez który przeszedł zespół. W przypadku Fenix Sim mieli szczęście, że mieli dostęp do kilku rzeczywistych samolotów i spędzali czas z odrzutowcami. Patrzcie, takie rozwiązanie, czyli oni nie wyszli z założenia, że będą kopiować pracę innych ludzi, którzy stworzyli inne samoloty do simów, które opierały się na innych samolotach do simu, a dopiero te ci prekursorzy, ci protoplaści opierali się na, na prawdziwych samolotach, być może, a być może były tworzone od podstaw tylko imaginując sobie to w głowie. Więc W przypadku A trzysta dwadzieścia Fenix Sim podjął staranne i przemyślane kroki w celu odtworzenia zewnętrznej i wewnętrznej strony kultowego samolotu o wąskim nadwoziu. Dzięki skanowaniu trzy D zespół był w stanie odtworzyć model, który jest niezwykle dokładny. Kiedy pokazano mi podgląd z góry, przełączniki świateł lądowania były nieco przesunięte w środku, co odzwierciedla samolot, który był używany przez wiele lat. No więc tutaj chłopaki też postarali się odwzorować ten samolot od środka, czyli porobić zdjęcia i zrobić z tego modele. No spoko. Poza modelowaniem zespół podwoił sposób, podwoił sposób, absolutnie nie rozumiem, beyond the modeling the team has been doubled down on how they, aha, okej. Korzystając z narzędzi do korekcji kolorów, aby uzyskać odpowiednie odcienie i odcienie w kokpicie. Zespołowi udało się stworzyć kokpit Airbusa, który wygląda jak prawdziwy. Być może najbardziej imponującą technologią, jaką widziałem podczas półtora godzinnej prezentacji, była praca nad teksturami na zewnątrz samolotu, ponieważ A trzysta dwadzieścia jest takim koniem pociągowym, przechodzi przez wiele cykli, walcząc z każdą pogodą i ma mnóstwo ludzi na pokładzie. W związku z tym brud, zużycie i rozdarcia gromadzą się na zewnątrz samolotu. I tutaj na chwilę zatrzymam, ponieważ tego mi mocno, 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 mocno brakowało w poprzednich samolotach. Brako- Zobaczcie, właśnie to jest na tym screenie. Zobaczcie. To jest wytarte. Być może dlatego, że tej wajchy do speed brake'ów czy ground spoilerów bardzo często się używa. Być może o to opiera się ręka. Zobaczcie na przycisk od radara. Analizując sobie ten screen, no wygląda to znakomicie. Ten, ta biała farba na tym przycisku jest lekko poobdzierana. Świadczy to o tym, że rzeczywiście jest to zużyte. Patrząc dalej, co tutaj może być? Tutaj też ten mode selector jest nieco wytarty i to jest fajne. To jest tak jakby ten panel od pogody, od, od w sumie to nie jest T C A S, to jest multiscan, czyli no przełączniki od pogody, od radaru pogodowego też są lekko przybrudzone. Przecież kokpit nie wygląda tak, jak sobie myślimy i tak jak jest w symulatorze, że jest czyściutki. On nie jest czyściutki, on jest używany codziennie i tam mogą być rzeczy powycierane, brudne, et cetera, et cetera. Podczas mojej wirtualnej wycieczki pokazywane były obszary wokół silnika, w których można wy-, w których może wyciekać płyn, podczas gdy ster był zabrudzony. Imponujące jest to, że każdy z tych obszarów został prawidłowo oteksturowany odpowiednim materiałem P B R, aby światło ukazywało ten brud w odpowiednich okolicznościach. Słowa nie oddają tej pracy sprawiedliwie i miejmy nadzieję, że zrzuty ekranu dadzą Ci wyobrażenie o tym, jak to jest wyjątkowe.
No właśnie, no właśnie. Patrzymy sobie na te screeny i rzeczywiście tutaj akurat tego nie widać, o czym oni mówią, ale te screeny wyglądają genialnie. Te screeny wyglądają genialnie. E, zwłaszcza to, zobaczcie, jak te mm, systemy od ground spoilerów czy speed brake'ów są fajnie odwzorowane. Jeżeli to działa jakoś hydraulicznie, no to jest to e, mega, mega sztos. E, tutaj zobaczcie, ja nie wiem, czy to jest to, o czym oni tutaj pisali, że rzeczywiście to są te przybrudzenia, które widać dopiero w odpowiednim, w odpowiednim świetle. No i tutaj wracamy do kokpitu. Patrząc na ten screen, ja mam wielką nadzieję, że ten pierwszy płatny Airbus A trzysta dwadzieścia do Microsoft Flight Simulator będzie miał też poprawnie działające systemy, czyli cały, cały V NAV, który, którego we Fly-by-Wire bardzo, bardzo mocno mm, brakuje. No i, i, i nie będę was oszukiwał, że to, to jest całe clue, bo to, że oni zrobili przybrudzenia w kokpicie, to każdy mógł je zrobić, tak? E, idąc dalej w to, co tutaj jest w tym artykule i tej recenzji na F S Elite napisane. Obszar, o którym jeszcze nie wspominałem, obszar, o którym jeszcze nie wspominałem, to same systemy. Widzieliśmy samoloty w poprzednich modelach, przepływ paliwa, powietrze, hydraulika i tym podobne. Czyli tutaj autor wyraźnie wskazuje to, o czym ja mówiłem, czyli systemy. A Fenix System A trzysta dwadzieścia nie będzie inny. Chociaż wszystkie te systemy sprawiają, że to jest żyjąca i oddychająca maszyna, jest również mnóstwo pracy, która została włożona w niestandardowy autopilot i F M C. O. Niektóre funkcje F M C wykraczają poza funkcju, funkcje nawet, e, takie, które znajdowały się w preparedzie trz-, w preparedzie. E, O, i tu jest coś, co mnie zaciekawiło, które wielu, w tym ja, uważa za najbardziej realistacz-, realistyczną prezenta-, reprezentację produktu Airbusa. Jednym ze wspólnych przykładów było zastosowanie podejścia F L S. Nie, nie literówka. W rzeczywistości nie wiedziałem, czym jest podejście F L S, dopóki nie powiedział mi tego Amir. Zasadniczo w nowych samolotach Airbus F M C może stworzyć wirtualną ścieżkę schodzenia i lokalizator, aby pomóc w podejściach nieprecyzyjnych, jeśli nie istnieje takowe na lotnisku. Zespół Fenix Sim przejął tą stosunkowo nową technologię w prawdziwym świecie i wdrożył już ją w swoim produkcie. Oprócz tego uwzględniono takie funkcje jak przesunięcia boczne, A T P, R T A i wznoszenia stopniowe. To wykracza poza to, co robią inne symulowane produkty Airbusa. U, tutaj przytyk w Aerosoft i w F S Labsa. Coś, o czym wspomniano przed ujawnieniem Fenix Sim A trzysta dwadzieścia, to fakt, że samolot ten będzie wyposażony w kompleksowy system awarii. I to jest bardzo ciekawe. Tutaj break i dopowiedzenie redaktora. To jest break, bo awarie. No właśnie, wszyscy mnie na początku pytają, Kroksa, a kiedy będą awarie? Awar-, awarie, kiedy, kiedy ci odpadnie skrzydło? Kiedy, kiedy ci odpadnie skrzydło? Proszę, od, niech ci odpadnie już silnik i skrzydło, ja chciałbym zobaczyć, jak się urywa. No tutaj takich typu, tego typu awarii nie będzie, ale teraz uwaga.
W chwili pisania tego tekstu w samolocie dostępnych jest obecnie trzysta osiemdziesiąt trzy awa-, są dostępne trzysta osiemdziesiąt trzy awarie, a lista awarii sięgała od problemów hydraulicznych i wycieków paliwa po awarię silnika, a nawet awarię radia. Jednym z wielu przykładów, które mi pokazano, był przycisk naciśnij i mów dla kapitana, który, mm, powiedzmy wpadł do środka, nie dało się go przycisnąć. Ten pozornie mały problem nadal będzie powodował wyświetlanie komunikatu I C A M i wymaga przejrzenia krótkiej listy kontrolnej, aby spróbować rozwiązać problem. Chociaż nie poświęciliśmy dużo czasu na awarię w prezentacji, wspomniano, że awarię tę można włączyć lub wyłączyć w mgnieniu oka lub uzbroić je na określone scenariusze. Nieprawdopodobne, bo do tej pory tak naprawdę w poprzednich symulatorach można było symulować awarię za pomocą samego symulatora, ale one nie były jakoś tam przypisane do danego samolotu. Do M F S była osobna aplikacja, która symulowała awarię. A tutaj jest, że tak powiem, sztos w drugą stronę, że cały samolot będzie jedną wielką paczką awarii, które mogą się zdarzyć w jakichś losowych momentach raz na milion, ale mogą. E, no dobra, chociaż awarie nie są niczym nowym w tym hobby, zawsze jest jeden obszar, którego nawet wielkie nazwiska muszą jeszcze, który nawet wielkie nazwiska muszą jeszcze wdrożyć, czy wielkie firmy, tutaj błąd w tłumaczeniu, w swoich wielkich samolotach odrzutowych. Tą cechą jest funkcjonalne wykorzystanie dwustu osiemdziesięciu wyłączników. No więc właśnie, to jest, to jest troszeczkę prawda, e, że, e, overhead, e, overhead jest, e, niezwykle ważną i potrzebną rzeczą. E, Tutaj akurat overheada na zdjęciach nie ma, ale sami wiecie, ile tam jest przycisków i ile jest przycisków w koło. Na przykład te przyciski, które widzicie tutaj, nie są funkcjonalne w A trzysta dwadzieścia Neo od Fly by Wire, albo przynajmniej do tego, do tej pory nie były funkcjonalne, albo ja o tym nie wiedziałem. Chociaż nie pokazano autorowi tego wyraźnie podczas prezentacji, powiedziano mu, że logika i funkcjonalność są kompletne i gotowe do dodania do przyszłych konstrukcji samolotu. Niektóre okoliczności będą wymagały uruchomienia wyłącznika, aby zresetować system lub całkowicie wyłączyć coś w samolocie. Będzie to modelowanie Fenix A trzysta dwadzieścia. To wszystko z poziomu kokpitu. Niesamowite. Wszystkie te świetnie brzmiące funkcje nic nie znaczą, jeśli wydajność jest słaba. I teraz przechodzimy dalej. Screeny z wydajności. Mm, wszystkie te świetnie brzmiące funkcje, nie... Właśnie, to byłoby coś, czego Amir jest bardzo świadomy i podzielił się z um, uczestnikami prezentacji pewnymi obrazami porównawczymi. Przedstawiony scenariusz zakładał, że trzy różne produkty znajdowały się na tym samym lotnisku o tej samej porze dnia i w tych samych warunkach pogodowych z grafiką Ultra w cztery K. Najpierw był domyślny Asobo A trzysta dwadzieścia Neo, który utrzymywał średnio trzydzieści cztery i cztery F P S. To jest, moi drodzy, ten ziomeczek. Co było ważne, to skoki w renderowaniu klatek, które powodują zacinanie się lub przerywanie klatek. W tym scenariuszu było kilka takich skoków. Następny był, e, moi drodzy, Fly-by-Wire, mm, A trzydzieści dwa N X. No i tutaj widzimy zdecydowanie, mm, spadek klatek o prawie dziesięć, no osiem, dobra? Żeby być, być dokładnym, to prawie dziesięć. E, dwadzieścia sześć przecinek siedem i to jest ostatnio bardzo, bardzo wyraźne, bo, y, kokpit Fly-by-Wire jest strasznie zlagowanym kokpitem. Powiem szczerze, że nie sprawia mi to już przyjemności w nim latanie, już nie licząc moich crashy i tak dalej, ale nie sprawia mi przyjemności latanie we Fly-by-Wire, zwłaszcza że te klatki no nie są takie, jakby być powinny. Ja wiem, że to jest darmowe, ale, ale tak to wygląda. Dobrze, w tych samych warunkach symulacja utrzymywała się średnio na poziomie dwudziestu sześciu i siedmiu dziesiątych F P S, ale z jeszcze większą liczbą skoków niż domyślny A trzysta dwadzieścia. Oczekuje się tego, biorąc pod uwagę bardziej szczegółowe systemy i ulepszone modelowanie. Ostateczny podgląd wydajności dotyczył aktualnej, niezoptymalizowanej jeszcze wersji Fenixa A trzysta dwadzieścia. Te same ustawienia, ale wydajność osiągnęła średnio trzydzieści dwa przecinek siedem. Niesamowite. Czyli osiągnęli to, co ma defaultowy, e, Airbus prawie, gdzie jest więcej systemów, więcej do narysowania, więcej do zrobienia. E, co więcej, te skoki w symulatorze były również znacznie mniejsze, co zapewniało płynniejsze wrażenia. Ponownie jest to wersja alfa bez zastosowanych optymalizacji. Teksturowanie musi jeszcze zostać skompresowane, a wiele kodu debugowania wciąż znajduje się w środku, podczas gdy rozwój jest kontynuowany. Mm, Twórca projektu, czy twórcy projektu mają nadzieję, że wraz z postępami osiągnięty zostanie jeszcze lepszy wynik. Warto również zauważyć, że jest to wersja sprzed... y, y, aha, y, że jest to wersja, która ma sprzed... A, już wiem, że jest to wersja sprzed piątego update'u, który pojawi się i ma zwiększyć stosunkowo wydajność symulatora. Oni tutaj piszą o pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, w co ja cholera jakoś nie chce mi się wierzyć, niech naprawią błędy, które mi wyrzucają symulator. E, no i tak to wygląda, moi drodzy. E, jak, co wy o tym myślicie? Jak, jak wy się na to zapatrujecie? Chcecie kolejny taki samolot, e, z taką liczbą, e, udziwnień, które się w nim pojawią? Z realistycznym systemem awarii, z fajnie dopracowanymi systemami, mm, z fajną, e, e, z, z fajnymi teksturami, które są przybrudzone? No jestem ciekaw waszych opinii. Dajcie znać w komentarzach, jak to z waszej perspektywy wygląda. Będę wdzięczny i zobowiązany, jeżeli skomentujecie ten film, film i dacie łapkę w górę, bo chciałbym się dowiedzieć waszej opinii. Tymczasem mówię wam do zobaczenia. Pozdrawiam was bardzo, bardzo mocno. Mówił do was Kroks. Cześć!